Obstawiam, że jedną trzecią dnia marnujesz.
What?
I mówię tak dlatego, że jestem człowiekiem, który robi dosyć dużo, a kiedyś robił bardzo mało. Zacząłem pracować, to było customer service, to była jakaś praca taka dorywcza, niedorywcza, nie wiadomo co. A teraz dosyć szybko wszedłem do I T, zostałem architektem danych i jednocześnie na boku prowadzę swoją firmę, ten kanał na YouTubie, mnóstwo rzeczy. I żeby to się działo, żeby to wszystko się działo jak dobrze naoliwiona maszyna, to muszę mieć poukładane najważniejsze rzeczy. I dzisiaj chcę się podzielić z Tobą takimi sześcioma rzeczami, które dotyczą produktywności, dotyczą higieny pracy, dotyczą do tego, jak podchodzić do swojego dnia pracy po to, żeby wszystko Ci działało. To, co Ci to da, to po pierwsze, będziesz bardziej z siebie zadowolony, nie będziesz się czuł jak szmata pod koniec dnia, że nic nie osiągnąłeś. Po drugie, jest duża szansa, że to przyspieszy Twój rozwój kariery. Po trzecie, będziesz o wiele szybciej nabywał wiedzę, dlatego że będziesz mniej zmęczony. Zobaczysz, że te cechy związane z produktywnością mają na celu też takie ogarnianie przy minimalnym zużyciu energii i dzięki temu będziesz po prostu szybciej szedł do przodu. Zaczynamy. Zaczynam dzień od sprawdzenia wiadomości i tych wiadomości jest dużo w różnych miejscach, to znaczy mamy maila, mamy Teamsy, mamy Slacka, mamy Discord, mnóstwo różnych rzeczy w zależności od tego, czy mówimy o mojej pracy na etacie, czy mówimy o mojej firmie. I teraz robię to w ten sposób, że ja od tego zaczynam dzień, czyli nie robię tak jak niektórzy mówią,
Że o, zacznij od najważniejszego zadania.
nie, ja zaczynam od tej komunikacji po to, żeby zobaczyć, co się dzieje i tutaj najważniejsza rzecz, od razu ustalam sobie i spisuję sobie na kartce, kiedy sprawdzę komunikatory ponownie. Zazwyczaj to jest tak, że sprawdzam je w odstępach trzy cztery godzinnych, tak? Czyli co trzy cztery godziny sprawdzam, zobaczyć, czy coś nowego nie przyszło. I to powoduje, że z jednej strony czuję, że jestem na bieżąco, a z drugiej strony nie sprawdzam maila co dwadzieścia trzydzieści minut, bo inaczej to bym chyba oszalał i niewiele bym w ciągu dnia zrobił. Zadanie numer dwa dla Ciebie, żeby tak poprawić swoją produktywność, to jest ustalenie najważniejszego projektu dla danego dnia. I to nie znaczy, że danego dnia masz się zajmować tylko tą rzeczą. To zazwyczaj będzie tak, że ta najważniejsza rzecz zajmie Ci, nie wiem, czterdzieści procent Twojego dnia, pięćdziesiąt procent Twojego dnia, coś takiego. Ale chodzi o to, żeby Twój mózg, który jest bardzo leniwy i który chce pracować na najmniejszym możliwym zużyciu energii, miał bardzo jasną wskazówkę, tak? Dzisiaj jest wtorek, dzisiaj robimy to.
Koniec. I jakby wiadomo, że tam się pojawią inne rzeczy, ale ustawiamy jeden priorytet na dany dzień i nie tylko ustawiamy ten priorytet, ale ustawiamy też trzy milestone'y, czyli trzy takie rzeczy, które sobie oznaczamy, że to spowoduje, że ten projekt się posunie do przodu. I ponownie spisujemy to sobie na kartce papieru. Tutaj trik na boku. Nie polecam na co dzień trzymać swojej to-do listy, czyli takich zadań bieżącego dnia w czymś cyfrowym. To znaczy, jeżeli pracujemy z kompem, jeżeli pracujemy w świecie cyfrowym, to mamy zeszyt na biurku albo kartkę jedną, gdzie piszemy rzeczy ręką. Dwa powody. Po pierwsze jest tak, że kiedy piszemy, czyli kiedy pracuje nasz nadgarstek, to ta koordynacja oko-ręka powoduje, że trochę lepiej zapamiętujemy daną rzecz i bardziej się przywiązujemy do tego zadania. Trudniej jest wymazać po prostu coś, co napiszemy ręką. Rzecz numer dwa, o wiele ważniejsza. Na ekranie, na komputerze mamy bardzo dużo aplikacji, więc bardzo łatwo jest zrobić Alt-Tab i stracić z oczu te zadania, które sobie wypisaliśmy. Tak, nie wiem, mieliśmy zadania wypisane w Excelu, w to-do liście jakiejś, w dowolnej aplikacji. Wystarczy, że włączymy sobie coś innego i już przestajemy widzieć te zadania. Tymczasem, jeżeli mamy na boku kartkę papieru, to my te zadania zawsze będziemy widzieli. One nie są jakby przed nami, nie? No bo nie, nie patrzymy na nie tak, jak patrzymy na ekran, ale są tu, są obok, są przy nas i na papierze nie zrobisz Alt-Tab, czyli zawsze widzisz te zadania, zawsze widzisz swój progres. To jest bardzo, bardzo ważne i bardzo przydatne. Ok, wracamy do głównej listy. Numer trzy to jest najważniejsze spotkanie w danym dniu albo najważniejszy kontakt. To jest mega ważna rzecz i rzecz mega niedoceniana. I teraz w zależności od Twojej pracy tych spotkań może być dosyć dużo i ciężko być zarąbiście przygotowanym do każdego. Ja polecam taki trik, że wybierasz sobie najważniejsze spotkanie i naprawdę jesteś do niego super przygotowany, czyli poświęcasz te dziesięć piętnaście minut, żeby sobie przygotować agendę, to co powiesz, dlaczego, jakie argumenty, kto jest dla Ciebie ważny i rzeczywiście też sobie to na tej kartce papieru bardzo skrótowo, ale spisujesz. To powoduje, że na tym jednym spotkaniu jest duża szansa, że pokażesz się jako ktoś, kto naprawdę, naprawdę ogarnia i jeżeli się pokażesz z takiej strony i zobaczysz, że jakby, że złapałeś ten flow, że złapałeś uwagę innych ludzi, to po prostu poczujesz się jak król, poczujesz się jak koleś, który wyszedł na TEDxa, wyszedł na jakieś swoje wystąpienie i teraz ma audytorium przed sobą i wszyscy go słuchają. To jest bardzo przyjemne uczucie i nawet jeżeli komuś się wydaje, że o, a ja jestem introwertykiem, ja tak nie potrafię, to jest tylko kwestia wprawy. Myśl o sobie jak o aktorze, który zakłada maskę.
I ta maska profesjonalizmu, którą zakładasz, to jest coś, co można ćwiczyć. Jeżeli danego dnia nie masz żadnego spotkania, wybierasz sobie jeden kontakt i to będzie albo wiadomość na Teamsie, albo e-mail, gdzie się naprawdę postarasz i napiszesz do kogoś tak, żeby odbiorca tej wiadomości miał takie poczucie, ale tutaj koleś włożył, dziewczyna włożyła pracę.
O kurde.
To powoduje, że zyskujesz markę eksperta z ludźmi, którymi pracujesz i później to ci daje bardzo dużą przewagę, bo im większą markę eksperta masz, im lepszą tą markę masz, także wewnętrznie w swojej firmie, tym mniej jesteś kontrolowany. A to oznacza, że później możesz sobie pozwolić na robienie rzeczy w swoim tempie, na swoich warunkach. Jest to bardzo, bardzo użyteczne. Tip numer cztery, niby proste, ale jest ważne, to już jest higiena pracy i robienie przerw. I tutaj chodzi o posiłki. Mianowicie, ja to sprawdziłem u siebie, nie jemy przed komputerem. Jeżeli masz zjeść drugie śniadanie, obiad, coś przekąsić, idziesz do innego pomieszczenia. Nawet jeżeli miałbyś tam stać z tym jedzeniem. Więc jeżeli masz coś do zjedzenia, jakaś przerwa, kawusia, idziesz gdzieś indziej. Niech twój wzrok odpocznie, niech twój mózg odpocznie. Często jest tak, że się podaje taką metaforę, jeżeli masz jakiś problem do rozwiązania, to mózg jest taką pralką, nie? I ona może tam zacząć wirować, ten brainstorming może się zacząć dziać, ale ty ją musisz zamknąć. Czyli musisz zamknąć dopływ nowych informacji, przynajmniej na moment. To jest powód, dla którego mamy tak fajne pomysły pod prysznicem albo w kiblu, mówiąc wprost. Bo po prostu nie mamy dopływu nowych informacji, więc nasz mózg mógł rozpocząć wirowanie, mógł rozpocząć pracę nad tym pomysłem, a nie, że my mamy cały czas oprócz tego pomysłu dopływ nowych informacji, więc nie jemy przed komputerem. Punkt numer pięć to są przerwy. Pierwszy sposób jest taki, że mamy telefon, tak? Czyli mamy nasz zwykły telefon i ustawiamy sobie timer na przykład na dwadzieścia pięć minut. To musi być dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, a nie godzina. I co dwadzieścia pięć minut będzie nam dzwonił budzik. Wyciszamy sobie go tak, żeby on dzwonił bardzo cicho, tak żeby się go ledwo dało usłyszeć. I to powoduje tak zwane dzwony uważności. To znaczy my nie odpłyniemy, bo jeżeli mamy trudny dzień albo jesteśmy zmęczeni, niewyspani, to bardzo łatwo nam odpłynąć, bardzo łatwo nam zawisnąć na jakiejś stronie, albo będziemy czytali jakiś kod, będziemy patrzyli w jakiś kod, ale my już nie pracujemy, my już odpłynęliśmy, już nas tu nie ma. Więc w najgorszym wypadku my stracimy tylko te dwadzieścia minut i następuje reset. I właśnie ten Reset powoduje, że jesteśmy w stanie wrócić do naszych zadań i znowu jesteśmy w stanie wrócić do naszych zadań, bo mamy kartkę papieru, na której sobie to spisaliśmy. Druga rzecz w tym punkcie jest taka, że po dwóch godzinach dobrze jest wstać i się poruszać. Jeżeli pracujesz z domu, zrób sobie dziesięć pompek, zrób sobie dziesięć przysiadów. Nikt na ciebie nie patrzy, jest ok. Jeżeli pracujesz z biura, wstań i obejdź sobie biuro dookoła. Nie będzie lepiej, jeżeli wypijesz piątą kawę. Będzie o wiele lepiej, jeśli zrobisz właśnie dziesięć pompek, dziesięć przysiadów albo po prostu się przejdziesz. Więc dwa punkty. Po pierwsze, timer na komórce, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, żeby mieć te dzwony uważności, a po drugie w większych blokach czasowych przerwa na ruch. I ostatni punkt numer sześć to jest podsumowanie dnia. Jak dzień się zbliża, to często mamy taką pokusę, żeby zamknąć laptopa i wyjść. I ja to rozumiem, też mi się tak czasem zdarza, ale to nie jest najbardziej optymalny model. Najbardziej optymalny model jest taki, że ostatnie piętnaście dwadzieścia minut poświęcasz na podsumowanie tego, co się wydarzyło i spisujesz sobie w jakimś miejscu. Jeżeli uda Ci się stworzyć system, gdzie będziesz codziennie pisał podsumowanie dnia i będziesz to robił na przykład przez dwa tygodnie, to zobaczysz, że to Ci da olbrzymi insight co do tego, jak wygląda Twoja praca, gdzie robisz postępy, co idzie dobrze, co nie idzie dobrze, co trzeba poprawić. To jest super narzędzie, bo inaczej nasz mózg po prostu to wyrzuca do kosza, tak? Jakby to jest tylko pamięć robocza, dany dzień jest pamięcią roboczą i później następny dzień zaczynamy i popełniamy kolejne te same błędy. Także to jest fajna rzecz, nad którą można popracować i która Ci się przydaje. I jeżeli danego dnia dostałeś bardzo fajny komplement, to go też zapisujesz, czyli masz miejsce, gdzie przechowujesz komplementy, które dostałeś, albo jakiś pozytywny feedback, albo jeżeli zrobiłeś ważną rzecz, zamknąłeś ważny projekt, dowiozłeś jakieś ważne zadanie, też sobie zapisujesz te momenty, kiedy dowiozłeś ważne zadania. To pierwsze to z komplementami, pozytywnym feedbackiem, dlatego, żeby sobie to otworzyć, jak będziesz mieć gorszy dzień, bo to Ci po prostu podniesie nastrój i zobaczysz, że ło, super, dużo ludzi mi powiedziało miłe rzeczy. Mózg często nie rozróżnia między teraźniejszością a przeszłością, jeżeli patrzy na coś teraz w danym momencie, więc to pozwoli Ci po prostu podnieść nastrój i motywację do pracy. A ta druga rzecz, czyli zapisywanie najważniejszych osiągnięć, jest o tyle ważna, że my często nie myślimy o tym, że za pół roku, za rok będziemy mieli na przykład jakąś rozmowę z szefem, będziemy chcieli podwyżkę, będziemy chcieli lepszą kasę i będziemy myśleli, kurczę, jakie argumenty Mogę ja mu przedstawić, żeby dostać większą kasę. Jak będzie wyglądała Twoja lista argumentów, jeżeli Ty będziesz miał na kartce spisane tydzień w tydzień rzeczy, które dowiozłeś i będziesz mógł mu po prostu recytować. To wygląda o wiele lepiej i robi o wiele większe wrażenie, i mówię z własnego doświadczenia, niż człowiek, który mówi po prostu, że
No, wydaje mi się, że w tym roku dobrze pracowałem.
jeżeli masz tą listę, to mega dobrze o Tobie świadczy. A teraz Ty powiedz mi, jaki Ty punkt jeszcze byś dodał. Co jeszcze według Ciebie powoduje, że ten dzień jest lepszy? Co Ty robisz, czy możesz się pochwalić z innymi, co powoduje, że po prostu dobrze Ci idzie w trakcie dnia. To tyle i widzimy się w następnym odcinku. A na boku dodam, że wyszła moja społeczność kajodata kropka com slash space. Zobacz sobie pierwszy komentarz pod tym odcinkiem i opis pod odcinkiem. Nara!